Największą krzywdą mówieniu komuś, że jest leń, przypinaniu mu łatki, że jest leniem, czy że prokrastynuje, jest to, że taka sytuacja w dorosłości powoduje taki dysonans egzystencjalny i to jest bardzo, bardzo poważna sprawa, bo dysonans poznawczy jest jedną z najpotężniejszych sił w psychologii, obok wstydu, obok takich bardzo silnych emocji, obok lęku. Dysonansu chcemy się bardzo szybko pozbyć, dysonansu poznawczego, czyli tego, że obserwowana rzeczywistość znacznie się różni od naszych przekonań na temat rzeczywistości. Czyli my mamy jakieś przekonania na nasz temat, że sobie damy radę, że jesteśmy zdolni, ale lenie, a nagle przychodzi rzeczywistość i w tej rzeczywistości doświadczamy to, że ten zdolny wcale nie jest zdolny, tylko jest co najwyżej przeciętny albo cienki. No i co nam zostaje z tego dysonansu? No, mamy dwie opcje wtedy. Albo się wezmę za siebie, zacznę budować pewną strukturę, w której będę się rozwijać, zacznę pracować nad sobą regularnie, rytmicznie, wykażę się tymi wszystkimi cechami, którą tak wiele osób nie ma, albo wzruszę ramionami i powiem, no ale przecież jestem leniem.